Siemaneczko, z tej strony oczywiście Kerfild, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a tym razem nietypową, bo na pewno się tego nie spodziewaliście. Otwieramy sobie sto trzydzieści kapsułek z kandydatami M R R dwa tysiące dwadzieścia. sto trzydzieści różnych kapsułek, coś niesamowitego, co nie? To będzie, myślę, gruby opening, nie ma co opowiadać. No oczywiście czekamy na złote naklejki. Naszym marzeniem jest tutaj naklejka oczywiście Tylo złotą, bo ta naklejka zwraca wszystko całkowicie, prawie podwójnie opening zwraca, więc naprawdę naklejka jest gruba, ale no bądźmy realistami. Gdybym chociaż jedną złotą naklejkę trafił, będzie mega super, bo to nam praktycznie w większości odzwróci ten opening. No mam nadzieję, że jakaś różowa to musi być naklejka, co najmniej różowa foliowana musi być. No i pewnie spodziewam się jednak, że osiemdziesiąt procent co najmniej naklejek będzie niestety niebieskich. No ale obym się mylił, obyśmy jak najwięcej natrafiali tych naklejek, które powinny, a ja już nie przedłużam. Ogólnie będę sobie tutaj losował te naklejki trochę. Jeżeli chodzi o to, jakich naklejek mamy najwięcej, no to najwięcej mamy te Stylo. Mamy co najmniej ich sześćdziesiąt, jak nie więcej, a tych takich reszty mamy po trzydzieści trzy bodajże. trzydzieści trzy, trzydzieści trzy, a tych sześćdziesiąt chyba cztery, coś takiego. Nie wiem, jak to dokładnie jest, ale wiem, że tych jest na pewno sześćdziesiąt lub troszkę więcej, tych do trafienia Stylo, więc od nich sobie zaczniemy. No i otwieramy sto trzydzieści pojemników. Nie wiem jeszcze, jak to będę montował, więc wam nie powiem, czy będziemy jakoś później po drodze od jakichś najlepszych trafów. Ja też zobaczę, ile to czasu będzie zajmowało, bo podejrzewam, że możliwe, że nawet to pół godziny będę otwierał, ale nie ma co przedłużać. Otwieramy sobie pojemniczek i patrzymy, co tutaj będzie się trafiało. To jest pierwszy pojemnik i w pierwszym pojemniku od razu i mamy fajną naklejeczkę hologramowa. Zaczynamy od fioletowej, boom. Także bardzo fajnie rozpoczynamy to wszystko i lecimy z kolejną naklejeczką. Druga naklejeczka. No mówię, no czerwona naklejka w dzisiejszym odcinku by mi zrobiła dzień. O fajnie, Espada trafiona, ale hologramowa, więc jest ok. No takie trafy mogą być. Jeżeli mają być same fioletowe, to spoko, to ja bym to brał w ciemno. Same fioletowe, oczywiście jedna czerwona. Jest Tylo, ale nie ta co trzeba, co nie? Tylo, czekamy na Tylo, ale oby była Tylo, wiecie jaka. Interesuje nas tylko i wyłącznie Tylo czerwona, to naprawdę byłoby coś. O, szkoda, że nie troszkę dalej, Vitality, ale niebieska, więc nic ciekawego. Wracamy do tutaj pojemniczka z Tylo. Trafiamy Virtus Pro, ale niebieską, więc niestety nic ciekawego. I lecimy sobie teraz z tym pojemniczkiem. Teraz sobie te trzy otworzymy. No tutaj wiadomo, nie ma co mówić, która jest ciekawa, która nieciekawa. Po prostu interesują nas przede wszystkim kolory. Natomiast Astralis myślę, że też swoją wartość tutaj na pewno, jeżeli chodzi o złotą naklejkę, czyli czerwony kolor, by miała. Natomiast my trafiamy niebieską G dwa. Ok, I przechodzimy sobie do czego tutaj? Do tej na przykład. Tą sobie jeszcze otworzymy. To będzie trzecia z tego rodzaju naklejek. O, ale tam różowa przeleciała, no szkoda. Red Bull O G. Okej. I znowu sobie przechodzimy do tej. Tak sobie będziemy przechodzić, przechodzić, otwierać. Może jednak szybciej nam to wyjdzie niż myślałem. Oj! Fajnie, okej, chociaż tyle, że się zatrzymało na boom. Hologramowa, fajnie, fioletowa naklejeczka, to już jest trzecia, widzę z tego tutaj fioletowych, więc jest ok. Teraz czekamy tylko na różową i na czerwoną, to jest to, na co najbardziej będę czekał. No znowu przeleciała różowa i szkoda, bo to był face, więc naprawdę też fajna wartość by była tej naklejeczki. Szkoda, że nie udało się jej trafić, no ale wierzymy, dalej wierzymy, że coś tutaj jeszcze może być. Jest Spirit oczywiście, ale niestety też niebieska. No niebieska naklejeczka tutaj nam nie pomoże w niczym. Jest Navi, ale też niebieska, więc lecimy od razu dalej. Lecimy tym razem po Astralis. Może Astralis się uda trafić czerwoną. Nie udało się Fnatic, no ale też niestety niebieska, więc nic ciekawego, nic ciekawego, nic ciekawego, a my lecimy dalej. My cały czas lecimy dalej. I jest w końcu, jest, mamy fajnie, fajnie, jest różowa, foliowa Astralis, bardzo fajnie, cieszę się. Powolutku zaczyna się to wszystko ładnie klarować, bardzo fajnie, że się udało trafić różową naklejeczkę. To już mi się podoba, zaczyna mi się to pojawiać, jest pierwsza różowa, więc liczymy. Jedna różowa i jedna czerwona, to są nasze marzenia i jest Tylo, jest Tylo. Jest hologramowa, fajnie, zaczynamy iść do przodu, bardzo mnie to cieszy. Oby się udało trafić Tylo, tylko wiecie jaką. Tylo czerwona, Tylo czerwona, bliski kolor do różowego. Więc już jesteśmy niedaleko. Espada, to można powiedzieć, że właśnie jestem Espada i, i spadam właśnie. Bo Espada nam niestety tutaj nic kompletnie nie daje. Dlatego oczywiście lecimy dalej. No szkoda, że się Spirita nie udało. Jest Ninjas in Pyjamas. Szczerze mówiąc nawet oni zmienili N I P. Przecież oni mieli inny. Szczerze mówiąc nawet nie siedziałem ostatnio w tych drużynach, więc nawet nie wiem, jakieś zmiany herbów czy coś były, więc no widzę, że tutaj coś się wydarzyło takiego, co tutaj nie wiedziałem. O G, okej. Nawet nie ma co kombinować i otwieramy sobie dalej. Kolejną z Virtus Pro na okładce i będzie Renegades, fajnie. Renegades hologramowej jeszcze nie mieliśmy. Elegancko i lecimy od, może od tyłu teraz, od końca sobie będziemy otwierać parę. Otworzymy, zobaczymy. Oj, była już czerwona, kurczę, aj, ależ blisko było, szkoda. Aj, mamy co żałować. Każdej czerwonej będziemy bardzo żałować, bo czerwona naklejka jest, no, bardzo warta. Jest bardzo warta, jest dużo warta przede wszystkim, więc taka naklejka, no, must have, można powiedzieć, na ten opening. Must have i jeszcze mam nadzieję, że będzie już nie o tyle blisko, co po prostu uda się nam ją trafić. A my jeszcze póki co możemy sobie randomowo otwierać, bo jeszcze jest sporo do otworzenia. Szkoda, że się nie udało tej różowej, znowu było blisko dość trafienia różowej naklejeczki.
Ninjas in Pyjama znowu. Szkoda, że jak trafiamy to N I P, to nie trafimy czerwonego, tylko trafiamy niebieską. Niebieska niestety nic nam nie daje. No i przeleciałem dwie fioletowe. No i widzicie, już przeleciała nam czerwona, przeleciała nam różowa, no i oczywiście cały czas trafiamy niebieskie. No niestety niebieskie naklejki nic nam tutaj nie dają. No i kolejna czerwona już przelatuje. No coraz więcej razy nam już ta czerwona przelatuje naklejeczka. Natomiast nadal nie daje nam to nic. Nic nam nie daje to, że przelatują. No u nas się liczy tylko to, co się trafi. Przeleciała znowu różowa N I P, ale mamy chociaż furię w kolorze fioletowym. No zawsze to jest coś, jest to hologramowa naklejka i znowu przelatuje różowa. No nie, nie lubią, nie lubią nas dzisiaj. Coś Valve nas dzisiaj nie lubi. Gaben, nasz kochany, nas nie lubi. Ale jest, jest fajnie, super, Fnatic foliowana. Mamy drugą różową naklejkę, bardzo fajnie. A więc zobaczcie, mamy już Fnatic foliowany, mamy Astralis. No teraz pasuje, żeby po kolejnych, żeby się trafiła może Tylo. Może Tylo teraz, co? Co wy o tym myślicie? Ja myślę, że to byłby świetny pomysł na to, żeby jeszcze Tylo trafić. Jest Astralis po raz kolejny, ale tym razem niebieska, więc przejdźmy znowu z powrotem do kilku, może nawet dziesięć pod rząd otwórzmy tych, bo tych mamy najwięcej, więc żeby się troszkę to wyrównało. Niestety trafiamy słabiutko, bo Nord. Twórzmy sobie tutaj od dołu. Może ta, może ostatni będą pierwszymi. No nie tym razem, jest Gen G, ale w niebieskiej wersji, więc nic nam to tutaj nie da. I możemy otworzyć sobie kolejną, gdzie znowu mamy Gen G. Ok, Gen G. Więc otwieramy kolejną. Może teraz będzie większe szczęście i fajnie, były pod rząd, więc musieliśmy trafić tym razem Virtus Pro. Virtus Pro chyba w wersji jeszcze foliowanej, czyli tej fioletowej nie mieliśmy, więc fajnie, że udało się też ich trafić. Aj, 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 no jest Fnatic, ale niestety nie w jakimś takim kolorze, który by nas usatysfakcjonował, więc trzeba otworzyć kolejną tutaj. I oj, patrzcie jak blisko, aj ten Virtus Pro, czemu to się nie trafiło? No oj, oj, oj. Będziemy przeżywać każdą, każdy ten minimalny brak tej czerwonej naklejki będziemy bardzo przeżywać, bo e, no minimum jedna w tym openingu, no bardzo bym chciał chociaż tą jedną, bardzo bym chciał chociaż tą jedną, a na razie no niestety nie mamy. Szans coraz mniej, z każdym otwarciem kolejnej skrzyneczki szans jest coraz mniej, e, dlatego nerwy będą coraz większe, jeżeli tak to można nazwać. E, co do trafienia, mamy kolejny raz Virtus Pro, ale w niebieskiej wersji, więc otwórzmy sobie teraz e, tutaj dwie z Astralis na przodzie i niestety nie udało się. Nie udało się różowej, mamy fioletową, ale też jest ok, więc otwórzmy jeszcze raz Astralis. Może, może, może teraz nie. Big, Big chyba jeszcze nie mieliśmy ani jednej, więc pierwszy raz Big, ok.
No i możemy sobie otworzyć po raz kolejny coś z tych naklejek. I znowu trafiamy N I P. No szkoda, że N I P nam raz przeleciała czerwona chyba albo różowa. A tak to cały czas trafiamy niestety niebieskie. Jest furia, ale niebieska, więc otwórzmy sobie jeszcze Astralis, jeszcze raz zbugujmy ten system, może tutaj coś będzie, bo te takie są podejrzane naklejki i zobaczcie, no nie no, coraz bliżej, naprawdę, no to już są centymetry dosłownie, brakuje do tej czerwonej, no dlaczego nam to robi? Dlaczego nam to robi Valve, tak? Dlaczego nas tak nie lubią? No jest różowa, jest okej, jest Nord różowy. Ale kurczę, no znowu ta czerwona, no coraz bliżej jesteśmy tej czerwonej, ale no może nam zabraknąć tego openingu, żeśmy w końcu trafili tą czerwoną nakleję, no szkoda, no bardzo szkoda, no nie, co ja będę oszukiwał. Czerwona naklejka, no jest tutaj dla mnie obowiązkiem, a ja kurczę nie trafiam, a ja jej nie trafiam, nie wiem co jest nie tak. Umawiałem się, dzwoniłem do Gabena przed e, nagraniem tego odcinka, on mówił spokojnie, kup dużo, kup ponad sto i obiecuję ci, że dostaniesz. Tak mi obiecywał, no obiecywał mi, no i co? Tyle już otworzyliśmy tych naklejek i dalej nic z tego. I jest okej, jest okej, jest Tylo, Tylo różowa, jest okej, ale czemu nie czerwona? No mimo, wiecie, to jest takie, że mimo, że macie radość sobie, o zarąbiście, jest coś różowego, jest bardzo dobry traf, jest, no na pewno odrobiliście przynajmniej tą jedną skrzynkę, którą otworzyliście, jeżeli tak to możemy nazwać skrzynką. Na pewno ją odrobiliście, no to mimo wszystko jest takie, a czemu nie czerwona, co nie? To jest właśnie to, to jest właśnie to. O, pierwszy raz trafiamy Heroic, Heroic jeszcze nie trafiłem. No jeszcze nam troszkę zostało tych e, skrzyneczek, tych pudełeczek, tych pojemniczków dokładnie. E, ale czy uda się coś trafić jeszcze? No zobaczymy. Mamy tym razem Renegades. Renegades, no niestety nic ciekawego tutaj nie ma. No wszystkie te niebieskie no nie są ciekawe. To nawet nie jest to, czy nawet dla mnie nie liczy się to, co konkretnego tutaj wypada. Jeżeli jest coś niebieskiego, to to jest kompletnie nic nie warte, więc nie ma się tym co zastanawiać. Jest po prostu niebieskie, no to to skipujemy praktycznie od razu. To wam mogę powiedzieć. Jeżeli jest czerwone, to tak samo. Nie interesuje mnie nawet co. Wiadomo, swoją wartość coś ma. Najbardziej z tego co kojarzę, najbardziej warta jest Tylo, dlatego najwięcej kupiłem tych pojemników, żeby mieć największe szanse jakby na tą Tylo. Natomiast nie jest powiedziane, że ogólnie bym się nie cieszył, bo bardzo bym się cieszył z każdej, nawet jakbym trafił tam najtańszą z tych czerwonych, bo ona i tak jest bardzo droga. Ale no na razie nic tutaj nam na to nie wygląda, chociaż jest Renegades, jest fioletowa, więc jest całkiem w porządku. Otwórzmy sobie teraz ze trzy z Furią na przodzie. Tak mówię, bo ten pierwszy tym widzę, to mi tak łatwiej. Jest to Thieves, więc tak sobie. Otwórzmy drugą z rzędu. Może teraz będzie coś lepszego, coś bardziej wartego. No nie, no N I P, no to cały czas trafiamy. Cały czas N I P niebieska, N I P niebieska, N I P niebieska. Czemu nie N I P różowa, N I P fioletowa, N I P jakaś inna? Tylko N I P to musi być to. Vitality trafione, ale niestety nic konkretnego. Otworzymy sobie jedną Astralis, później otworzymy sobie trzy z Virtus Pro.
I przejdziemy z powrotem do Astralis. Niestety to nic nie będzie warte. Weźmy sobie od tyłu dwie z Virtus Pro. I później sobie weźmiemy z samej góry. Zobaczymy, czy coś to... Jest Tylo, super! Trzeci raz chyba. Ale cały czas jesteśmy na tym różowym. Nie, nie możemy coś trafić, kurczę, tej Tylo czerwonej. No szkoda, szkoda. Oj, Virtus przeleciała. I gdybyśmy trafili tą Virtus, powiem wam, że to też byłaby naprawdę super sprawa. No nie udało się, więc otworzymy kolejny raz. Jest Face, jest Virtus. Aj, Tylo, gdyby się po raz kolejny udało, to byłbym w szoku. No nic, otworzyliśmy ładnie, elegancko, więc teraz, e, teraz mieliśmy przejść do Astralis, co nie? Więc otwórzmy teraz pojemniczki z Astralis. Dwa albo trzy, zobaczymy, co tutaj się uda. Jest Fnatic, ale tylko i wyłącznie niebieska, więc nic konkretnego. Więc możemy przejść od razu do kolejnego pojemnika. Może teraz coś się uda. Jest Fnatic i zatrzyma się na Fnatic. Fajnie, hologramowe. Fnatic jest całkiem ok, więc teraz możemy otworzyć jedną furię. Jedna furia i to jest niestety Spirit niebieski. I jeszcze raz Astralisek. Może tym razem uda się coś trafić lepszego. No nie, jest Fnatic, ale tylko niebieski. Więc znowu przejdźmy do Virtus Pro. Virtus Pro, no team oczywiście przez nas bardzo pamiętany. Złota piątka, tak zwana. Polacy przez wiele, wiele lat e, grali w organizacji Virtus Pro. Masę wrażeń, masę sukcesów, masę emocji sprawili wszystkim kibicom e, polskiej sceny Counter-Strike'a i nie tylko, bo mieli oczywiście też swoich zagranicznych fanów. Natomiast no jednak przede wszystkim tutaj nam Polakom sprawiali radość, bo jednak wiadomo, że cieszy się najbardziej ze szczęścia swoich zawodników. A teraz Liquid. Chyba pierwszy raz w ogóle trafiamy Liquid. Fajnie, że udaje się pierwszy raz Liquid i od razu kolor fioletowy. Jest to na pewno coś lepszego niż niebieskie, co nie? Mamy po raz kolejny niebieskie Vitality. No szkoda, szkoda, no wiadomo. Tak jak mówiłem, z każdą będzie taki smutek, że nie ma tej czerwonej. No, najlepsze co by było w tych openingu, nie interesowałoby mnie, co trafię dalej, ale żeby w pierwszych na przykład takich dziesięciu pojemnikach trafić czerwoną naklejkę. No po prostu no to stoisz na głowie od razu. Stoisz na głowie i ciebie nie interesuje, co ty dalej trafisz, bo ty już jesteś, ty już jesteś zarobiony. No ale niestety. Nie udało się, to jest O G fioletowe, więc jest ok. Jest ok, nie ma co dramatyzować, pojemniczków coraz mniej i zobaczymy, czy coś jeszcze uda się trafić. Przeleciało face i niestety mamy Espadę. Espada to chyba jest z kolei najtańsza naklejka chyba, jeżeli chodzi o wszystkie możliwe. Może Nemiga też będzie najtańsza, chociaż mi się wydaje, że mimo wszystko Espada jest chyba tą taką najtańszą, najtańszą z najtańszych naklejek.
O, jest Espada na przeleciał. No ale gdybyśmy trafili różową Espadę, no to bym już nie narzekał. E, mamy coraz mniej tych pojemniczków, e, zbliżamy się. No jeszcze może nie do samego końca, myślę, że trzy czwarte już minęło. I dalej niestety nie mamy nic konkretnego, co na pewno nam by tutaj zwróciło coś fajnego. Jest Heroic i jest fioletowe, więc jest w porządku. Możemy otworzyć w takim razie kolejny pojemniczek. Ale nadal nie mogę stanąć na głowie, bo dalej nie ma tej czerwonej naklejki. Kurcze pieczone, no. Myślicie, że dadzą, czy nie dadzą nam? Dobra, może zróbmy tak, że otwierajmy teraz na przykład po dwie. Dwie na przykład, dwie teraz były Virtus Pro otworzymy. Później na przykład dwie takie, dwie takie i będziemy sobie tak zamieniać. Virtus Pro, ale niestety tylko w niebieskiej wersji, więc teraz przejdźmy do dwóch tych, albo tamtych będziemy otwierać trzy, bo jest najwięcej z Virtus, a te będziemy otwierać po dwie. Tak sobie to zrobimy. Jest Vitality, czyli tą jedną, tą jedną sobie otworzymy. O G, jest Godsent, pierwszy raz Godsent trafiamy i od razu od... Popatrzcie, tyle potrafiliśmy otworzyć i niektóre dopiero pierwszy raz trafiamy. To jest w ogóle taka ciekawostka. Oj nie, O G przeleciało różowy, no szkoda. Jest Astralis hologramowy, no okej, no zawsze to lepsze niż niebieski Astralis, ale no niestety, niestety. Jest Navi, pierwszy raz foliowana, hologramowa, przepraszam, więc mamy pierwszy raz, no i teraz możemy otworzyć trzy razy Virtus Pro. Zobaczymy, czy tutaj uda się trafić. Mamy boom, ok. Boom hologramek. D w drugiej skrzynce, czy uda się coś jeszcze ciekawego? Jest Virtus Pro. Okej, hologram. Mamy fajną serię. Parę, po, można powiedzieć, w ostatnim czasie było kilka tych fioletowych, co jest na pewno bardzo fajne. No nie udało się Renegade, szkoda. Szkoda, że nie udało się różowej, ale okej. No i lecimy znowu. Dwie teraz Astralis. Otworzymy, zobaczymy, może coś tutaj się uda. A i Goodson nie, nie udało się. Kurczę, różowa Godsent, no myślę, że jest na pewno troszkę warta. Szkoda, szkoda, szkoda. No i O G, no tutaj same O G były, więc nawet nie było szans na ni- nic innego. I przechodzimy do pojemniczka tutaj z Furią. I była czerwona, zobaczcie, znowu. Ale mi to robią, to jest czwarty raz, kiedy już mam praktycznie w zasięgu ręki, ale dwa razy przeleciała e, za tą czerwoną i teraz e, dwa razy było minimalnie za, e, minimalnie przed tą czerwoną. No to jest niesamowite dla mnie, że cały czas tak się dzieje, że cały czas jesteśmy blisko tej czerwonej naklejki i nie ma tej czerwonej naklejki.
Virtus Pro, niestety. Virtus Pro, niestety, znaczy no niestety niebieskie, no bo gdyby było Virtus Pro czerwone coś, no teraz znowu trzy espady pod rząd, więc też nie było szans na nic innego. I otwieramy trzecią z rzędu naklejeczkę tutaj, no i Tylo oczywiście przeleci, no i w środku jest niebieska, Gen.G. Super, właśnie tego potrzebowaliśmy. Potrzebowaliśmy Gen G, bo właśnie ja nie miałem dawno Gen G w ręce, więc Gen G jest super opcją. No i znowu pięknie, Nemiga teraz, tak, tak właśnie, o to chodziło, żebyśmy mieli jak najwięcej Nemig i tak dalej. Czerwona nam przeleciała i jest chociaż fioletowa, więc super, jest Spirit, ale znowu nam czerwona przeleciała, no. Ja już tak naprawdę przestaję się łudzić o to, że będzie coś niestety dobrego. Przestaję się łudzić. Szkoda, co nie? Jakbyśmy trafili coś czerwonego, to byłaby zawsze radość, ale niestety będzie, będzie tylko smutek. Możecie napisać później w komentarzu sad zdecydowanie, bo ten opening, no mimo kilku ciekawych trafów mimo wszystko, no będzie sad, no bo problem z tymi pojemnikami jest taki, że no widzicie, znowu przeleciała różowa, bardzo ładna naklejka, bardzo ładna G dwa Sports różowa przeleciała, no i oczywiście dostajemy syf, bo tylko żeby te openingi odrobić z tego, no to trzeba trafiać no te najlepsze, no różowe spoko, różowe spoko, na różowych się fajnie też coś tam można odrobić, ale no po pierwsze nie wszystko odrobicie nawet na kilku, a druga sprawa, że no liczy się czerwone, tak, tak. Bo wiecie, no jak macie kosę, to żeby trafić coś bardzo drogiego, to musicie trafić ten złoty, specjalny przedmiot. Ten najrzadszy przedmiot, złoty, czyli coś, co trafia się no praktycznie raz na pewnie tysiąc skrzynek, tak? A tutaj macie coś czerwonego i to już wam wystarcza, czyli ten trafiacie prawie najrzadszy item, czyli coś, co na pewno częściej wypada, i mi, czyli macie większe szanse na zdobycie tego i wiecie, o co chodzi. I wtedy jest takie wow, takie fajne to. A to widzicie, nawet to nie jesteśmy w stanie zdobyć. Jest Espada fioletowa, no pewnie też z fioletowych najtańsza, no, ale zawsze coś, że lepsze, że, że fioletowe, a nie, a nie niebieskie. Zbliżamy się ku końcowi, zaraz zobaczę, ile dokładnie mamy tego, zaraz policzymy nawet, może nawet nie zobaczę, ale policzymy, żebyśmy wiedział, co ile mniej więcej możemy otwierać, ale tak gdzieś widzę, że tych z Virtus zostało nam, można powiedzieć, najmniej chyba, zaraz nam zostanie. Dobra, więc otwierajmy po jednej już, po jednej każdej i tam na koniec co zostanie, no to to zostanie. Albo po te, tych otworzymy teraz Astralis dwie, a później będziemy po jednej. Mamy Furię, teraz otworzymy sobie dwie Astralisy. No nagranie już troszkę trwa, więc widzę, że fajnie się to wszystko zgadza. Jest O G fioletowa, ok. No jeszcze jakby jedna różowa wypadła chociaż, bo już na tą czerwoną mieli chyba nie ma co liczyć, ale chociaż jakby jeszcze jedna różowa wypadła, no to można byłoby, powiem wam, być z mniej więcej zadowolonym.
No widzicie, kolejny raz nam przelatuje czerwona i, i mamy Tylo. No to jest Tylo, to jest ta, na którą najbardziej liczyliśmy, prawda? Ale liczyliśmy jednak na troszkę inny kolor na pod tym, że tak powiem, pod samym logiem drużyny, czyli liczyliśmy na czerwony kolor, no ale no cóż, nie zawsze to, na co się liczy, to się ma, prawda? Więc mamy teraz Navi, niebieską naklejeczkę, więc otworzymy sobie jeszcze jedną tą z furią. Może tym razem coś będzie. No, przeleciała różowa oczywiście. I mamy Vitality, więc otwórzmy Virtus Pro. Może tym razem będzie coś... Nie, Face, niestety, tylko i wyłącznie Face. Fa-, ogólnie fajne to jest, to tak samo emocjonuje jak, nie wiem, otwieranie skrzynek. Jest tak samo emocjonujące, tym bardziej, że naprawdę sporo tego można sobie pootwierać. Natomiast widzicie, przeleciała różowa, fioletowa, dostajecie niebieską. I tak praktycznie za każdym razem, co wtedy troszkę nudzi i tak dalej. No ale wiadomo, no, też się mogą wszystkim porozdawać, ale fajnie, mamy Fnatic, fioletowa, zawsze coś. Coraz mniej tych skrzyneczek do końca, ale może jeszcze uda się trafić tą różową chociaż. Czy uda się, no różowa znowu przejdzie i nie, no czemu, kurczę, heroik. Tak blisko był ten heroik, nie udało się, no. Szkoda, szkoda. No i O G, ale niebieska. No więc kolejna, tym razem Virtus Pro. Z przodu i Tylo, ale zwykła, no zwykła, zwykła, zwykła. Nie dadzą nam nic, nic nam nie dadzą. Kolejna z Virtus Pro. No już naprawdę, już praktycznie sama końcówka, my trafiamy Nord, no Nord, Nord nam nic tutaj nie da, nic w niczym nam nie pomoże, niczym nas nie uratuje ten Nord. Jakby to jeszcze nas ratowało, to bym nic nie mówił. G dwa, czy jakim tak, jakim tam, nie wiem już nawet, ja już nie wiem niestety. Ajajajaj, znowu ten Nord, Nord, który nam nic nie daje. Ah, ostatnie cztery chyba z tego co dobrze widziałem. Skrzyneczki nam pozostały i będzie Virtus Pro, chociaż fioletowy, okej. Więc e, zrobimy sobie tak, najpierw otworzymy sobie Furię, później otworzymy sobie Astralis i na koniec jeszcze Virtus Pro nam zakończy i sto Thieves będzie. sto Thieves w ostatniej naklejce z Furią. Jeżeli chodzi o... A nie, najpierw sobie Virtus otworzymy. Virtus Pro sobie najpierw otworzymy i na koniec będzie Astralis. Mamy Espadę fioletową, ok. Więc Espada fioletowa, no i został nam ostatni e, drop. Zobaczcie, ile tego jest. Został nam ostatni drop, będzie to Astralis. Zobaczcie, no chociaż żeby ten fioletowy już na koniec, bo już nie liczymy na nic więcej, ale żeby chociaż fioletowy się udało, to będzie bardzo, bardzo fajnie. Przeleciały czerwone, różowe, wszystkie kolory, a mamy oczywiście Godsent.
Niebieski, więc można powiedzieć, że tradycyjnie. Zobaczmy ostatecznie, jakie tutaj te potrafialiśmy tak mniej więcej te naklejeczki. Jakie mieliśmy tutaj różowe? Tutaj było różowego. Jest Tylo różowe, Tylo różowe, drugie Tylo różowe, więc było blisko tego czerwonego. Jest Fanatic różowy i Astralis chyba, tak? Czyli wydaje mi się, że cztery. Cztery chyba różowe, więc i tak nie jest tak całkiem źle. Ja sobie tylko sprawdzę, ile takie coś kosztuje. Takie, takie różowe Tylo. Różowe Tylo to jest i tak około dwudziestu złotych, wam powiem chyba, tak. Więc powiem wam, że i tak nie tak źle, szczerze mówiąc. Około dwudziestu złotych kosztuje ten różowy Tylo, więc dwie to jest prawie cztery dyszki, coś tam można mieć. Powiedzcie mi, czy chcecie kolejny odcinek taki, bo ja chętnie mogę taki nagrać. Mogę wszystko posprzedawać i możemy zrobić jeszcze drugą część. Jeżeli zdążę pokupić tych kapsułek, mogę zrobić jeszcze drugą część openingu tych pojemniczków, tych takich kapsułek. Czemu nie? Jeżeli wam się oczywiście podobał ten odcinek, to koniecznie dajcie znać w komentarzu. Ja już się z wami żegnam i widzimy się już po prostu w następnym odcinku albo w następnym live'ie na moim kanale. Bye!